Ale bierzemy Barca i nie będziemy już więcej. Co, że ja nie mogę tego zatwierdzić, kurwa, ty. Enter?
No ja biorę tych. I co teraz?
Też.
I co, co teraz klikasz?
Mm, enter. To znaczy...
Dobra.
O, stadion wybieram. Uuu. Kolor. Niebieski nie będzie. Ile gramy? dziesięć minut. Okay.
Może być.
Czekam na ciebie. Nie, porywający boks, nie. Ja pierdolę. Ty. No nie ma na P C też, kurwa, nie ma. Na konsole są lepsze te gry sportowe, nie? Ja na przykład uwielbiam, kurwa, Vancouver warzywo w chuj.
Good evening. Thank you for joining us for this friendly. Tonight we have two teams with nothing left to prove, and I am, of course, talking about Kiel Barcelona.
Boisko jest.
Yes, I don't know the teams.
Składy są.
Zobacz, jak wchodzą jacy eleganccy.
I just know we're going to see a great match.
Grid. Bobik. Bobik grid. Tylko że to tak, kurwa, działa jakby chciało, nie? Ja cały czas
Dobra.
Ah, it started.
na ciebie czekam.
That's the signal to begin
No.
Podanko.
sixty minutes of playing time.
O. Print. A gdzie jest strzał?
Lazarov.
Rzut, znaczy się?
The ball goes out.
<laughs>
<laughs>
Dobrze.
Dobrze. Przestań.
Yak.
Ty...
Sprenger. Yellow card after a foul by
Co?
Żółta kartka, dzięcioł.
O ty kurwa mendo. O! O! O ty, ty jebany!
<laughs> Ale go porobił, ty. Widzicie?
Ja, ale za, za co za tą żółtą kartkę, kurwa?
Kiel with a free throw.
No, no dzięcioł gra.
Co? Panie sędzio, papierosa kusiłem, kurwa, ty.
Singer.
Ajajajajaj.
Lazarov. Oh dear, a very poor decision.
Cyk, dobra, chuj. Cześć, czapka.
Yes, it's almost a one in two chance at that range.
Nie wiem jak się... O, dobra. O! Dobra, obronione.
Sprenger. Sohaindo. In the crease. Landin. Sprenger.
A ci powiem, że komentarz jest kurwa na poziomie światowym.
Porywający w chuj.
Ta, porywają...
The team are very aggressive defensively. They're making the attackers pay for everything.
Rzut wolny, no, nie fauluj, dzięcioł.
The referees call passive play.
They really are just stagnating.
Co on robi?
Van Holt.
No jebie go?
Kurwa.
Interios.
To jest jeszcze jakiś sprint. R T. Co to jest R T, kurwa? Uuu, ale poszedł ty.
Ale poszedł ty.
Patrz to.
He looks somewhat disconcerted there.
Cyk! Dobra, nie trafi. Ty!
He rushes up to shoot.
Dawaj dzisiaj.
Toft Hansen.
Co już?
No.
No nie fa! O ty kurwa!
Wyjebie mu zaraz.
Chciałbym ci, chciałbym ci powiedzieć, że przez siedem minut rzuciliśmy jedną bramkę.
Endo.
Że ja rzuciłem jedną bramkę, chciałem ci powiedzieć.
Karnego.
Thomas.
Cyk. Pa, pato, co się dzieje?
Co to było? To się przewraca. No dawaj.
Lazarov.
Na linię?
Sigurdsson.
O kurwa, dzięcioł piłeczką się...
To
Dobra, nara. Dawaj. Pal w ataku, dzięcioł.
Toft Hansen.
Poświeć. Pa! Jaka pizda.
Weinhold.
<laughs> Jeden. Kurwa. To jeden zero.
Jika.
Dobra defensywa to jest podstawa piłki ręcznej.
Oh, I thought it was in.
Po rękach, po rękach obrońców.
Co jest ty?
It was really close.
No kurwa!
O!
Jak on to wybronił?
Weź to.
Enterios. He was much too far away from the
No co to jest ty?
He took the chance, but really should have done more preparation first.
Dajemy.
<laughs> O!
No kurwa, nie weszło.
Ty, ale to...
Sprenger.
Ja bym chciał, chciał ci powiedzieć, że to jest kurwa epicka...
Thomas. Ball goes out.
Dobra.
Thomas.
Epicka piłka ręczna. jeden zero.
Weinhold.
Niczym piłkarski wynik.
Janssen.
No kurwa!
O!
He completely missed with that pass.
The defence made things hard for him.
No co jest ty?
Oh dear, that try a shot from nine meters out.
He should have waited.
O nie, przechwyt, dzięciu.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Lazarov. Thomas was a bit overconfident with that shot.
Ty rozumiesz to?
Yeah, very hard from nine meters out.
No nie idzie w bramkę trafić, kurwa, ty. Nie.
The referee blows his whistle. Blatant foul by Barcelona.
No dobra, no i znowu mi zajebał.
Patera, dzieciu, patera, co się dzieje?
It was a perfect shot.
Jika.
Ty, ale...
Ah, that was far too risky.
Porobiony.
He should have waited to improve his chances.
Ja nie wierzę, kurwa, no poważnie. Nie, kurwa.
Janssen.
Ty, a jakie lagi? Ty masz też takie lagi?
A jak piłeczka chodzi.
Sprenger.
<laughs>
Thomas.
Na linię. Obrotowy, cyk.
Ah, he stopped in the D zone.
Dobra.
Longin.
dwa zero.
Sprenger.
O, o ta kurwa.
The referee makes the signal.
Co to było?
In the crease, yes, stepping in the D zone.
A, dawaj, kurwa.
Lazarov returns to the play.
Jump shot.
Tak, gruby, na kompa.
A risky ball.
O! Prawie.
Ty, którym zrobiłeś jumpshota, dzięcioł?
Nie interesuj się.
Którym zrobiłeś jumpshota, się pytam cię.
Toft Hansen.
<gasps> O!
U!
Nie! Jaka...
End of the first half to recap the scores, two zero.
Nie!
They are slightly ahead, but anything can still happen.
Robiłem jumpshota, nawet nie wiem którym.
Things could well turn around in the second half, especially with such a tight scoreline.
Ile ta gra kosztowała?
It is
And the second half has started.
Tak szczerze.
Nie pamiętam.
Tak szczerze. Serio, tak szczerze.
Nie, nie pamiętam.
O!
Dobra, już wiem, co się czym robi, spokojnie. Jak to ogarnę, to będę akcyjki napizgał.
To jeszcze jakieś taktyki, ty.
The keeper makes the save.
O! Prawie, ty!
Magnificent.
Prawie dzięcioł było,
Prawie.
We've already said this evening, it's a
prawie było, no.
Prawie było.
very high level.
Oj, ładnie, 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 Sajuś, kurwa. Sajuś.
Nie w tą stronę, wiesz?
Duvniak.
A co ty myślałeś, że co, piłka twoja? Co?
No,
Kiel lose the ball.
O kurwa. A mi zabrał.
Oh dear, a very
no i chuj. No, no nie.
Nie no, dzięcioł musi bramkę rzucać.
It's almost a one in range.
Nie, no kurwa, nie da się, ty. Trafiłeś jeszcze raz bramkę, kurwa?
His
No, dwie bramki przecież.
Oprócz, o,
arm is up.
They are taking far too long to shoot.
oprócz karnych?
They're going to have to unclog things.
Enterios.
Nie fauluj, kurwa.
Gdzie, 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 dzięcioł, gdzie? Dawaj piłę.
Lazarov.
Na linii, na ten. O, obrotowy, cyk.
Oh, it's just wide.
No i chuj. Poważnie?
Yeah.
Ja pierdolę, dzięcioł.
Toft Hansen.
Ja widzę, że tą akcję masz wytrenowaną, kurwa. O!
No nie!
O kurwa.
Enterios.
Nie.
Oh dear, not good at all.
No nie!
Prawie, dzięcioł, prawie. To mi imponu- zaimponowałeś mi teraz.
Toft Hansen.
O!
Great goal.
No!
The score is now three.
O kurwa, ty!
Na pyrę.
Zajebał mi. trzy zero.
Sigurdsson. He was much too That'll work.
No zobacz, no!
He took the chance, really should have done more preparation first.
Ja nie mogę w bramkę trafić, kurwa, ty. Ty wszyscy stoją. Ty nauczył się.
Kurwa, jaka to...
Oh, and it goes wide.
Ty, jak to zrobiłeś?
It was not the right time. There was no opening.
Nie interesuj się.
Wyjebał się na plecy.
The yellow card for Duvniak.
They turned the ball over.
Co?
Konterka idzie, dzięcioł. Oj. Podnieś piłę.
Toft Hansen.
Dawaj, dawaj, dawaj. O!
It's
Pyk!
O! Ty nauczył się, jebany.
Sigurdsson. Sigurdsson. Ah, that was far too risky. He should have waited to improve his chances.
<sighs>
In the crease.
It's a shame to lose the advantage because of that.
O kurwa, ty nauczył się jebany. cztery zero.
Thomas.
The ball goes out of play.
Poważnie.
Sprenger.
Beautifully done.
O! Ty Saju! Jak ty to robisz? Powiedz mi, kurwa. Powiedz mi, bo nasza przyjaźń się skończy, kurwa.
Thomas.
To bardzo szybko.
Lewą gałką.
Lewą gałką?
Tak.
Poważnie?
Ty, jaki ty?
Ty!
Ty!
Ty! Widziałeś to? Cyk! Patrz to! Cyk!
Ah, the referee calls the play.
I chuj. Rzucaj to. Nie tu, kurwa, nie tu!
Enterios.
Gdzie jest strzał?
Sigurdsson.
Na B.
Dobra, kurwa.
Weinhold.
I chuj.
The yellow card for
Wiesz...
Nie no, żółta kartka, dzięcioł, karniacze. A to już wiesz, jak wykonuje, pa.
Still two minutes to go.
Pyk! <laughs>
Dobra, kurwa.
The ball is becoming tricky.
Przestań.
Kurwa, ten karny to jest mistrzostwo świata.
No dobra.
Oh, that
He was put off balance by the defence.
sześć zero. Nie!
Pa! Jak wybronił, ty.
Uuu, obronił.
somewhat disconcerted there. Rushes up to shoot.
Oj, tam zmiany niepotrzebne. Trzymamy.
What a stop.
O, obronił.
Great reflexes.
Dobra.
Ale podanie.
Ika. Thomas.
Ja ci powiem, że kurwa... O!
Landin makes the last second save.
No, dzięcioł, powiem ci, coraz lepiej ci.
Kurwa, bo już wiem, jak się celuje teraz, ty. Tylko nie wiem, jak się robi...
Steps in the D-zone.
Uuu. Uuu! Widziałeś, jak wyciągnął?
Terios.
Nie, chujowo. Dobra.
Karwę, kawusia, kaweczka. Kupiłem pięć gamma, yy, dwa skrzynek. Myślę, może coś dropnę, otwieram pierwszą, patrzę, a tam kosa. Patrzę, jaka flip knife, myślę se karwa, ale szajsna, ale sto euro warta. No ale potem już chłam poleciał, szkoda, że nie jakiś karambitlorek czopik.
The referees call passive play.
They really are just stagnating.
No. To prawda. Też bym chciał karambitę.
Janssen.
Co to było?
Enterios.
Chciałem ci powiedzieć, że nasze zakupy... Pff, słabo mi się zrobiło teraz.
Enterios.
Dobry mecz.
Jak mi kurwa...
Opku.
There's the warning.
No zobacz!
The
No zobacz!
Złapał, rozumiesz to?
Quite simply incredible. A crushing victory.
Dobra.
Ah.
It's very impressive.
Eee...
They had total control.
Ja my się kurwa saju, wracamy do olimpiady.
Incredible match. It really was a great game.
Waży, waży, waży.
We hope that you enjoyed it as much.